Zagotował, chyba że, że, że przy orce to przy ciężkiej robocie to tak.
No, chłodnicę to ma, kurde, tą wodę pewnie na trzydzieści liter.
No nie, no to ja tak.
Ostatnio żeśmy kupili takiego zetora wtedy tego swojego.
Tylko że łyka mi się na złą drogę, bo drzewo spadło, był pogięty, ja go zdjąłem.
Pana?
Ja som tu łożysko wymieniał i...
Wiem.
I ja parę, tyle tak było. Tamten nożem, bo ja mówię, że ja go kupiłem.
No,
Aha, ta, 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 luską tu się grzało wodę.
bez...
Jak zarył, tak został.
I mówi pan, że tak trzydzieści lat, jakby pan tu zaparkował, tak stoi.
Jak trzydzieści lat u mnie jest.
Jest, a ile tutaj?
Mieszkałem z tym.
Wiem, a ile tu stoi już, tak?
No dwa i... No tamtego przywiozłem dwa lata. Będzie, trzy lata będzie gdzieś na, je, na jesień. Ostatnio stałem rzeki, ja to, jak mi skręciło, to musiałem do wsteczny, bo nie, bo tu łożyska rozwalone, wszystko, no wie pan, no.
Nie.
Jedziemy później.
A już swoje lata.
Coś jeszcze do niego jest?
Nie, ja się tam...